Staw kolanowy.
Staw kolanowy. Tak, w ten sposób, czy w ten sposób. Noga i tak idzie. Mhm. Tak, i oczywiście przez staw. Kolejna strona.
I
Głaskanie dziesięcioma palcami, czyli w ten sposób. Mamy też głaskanie paliczkowe, e, paliczkowe poprzeczne, czyli w tą stronę robimy. Możemy też robić w dole delikatnie. Jeżeli robimy w dole podkolanowym, to bardzo delikatnie. E, paliczkowe, śrubowe, to jest głaskanie śrubowe, czyli w ten sposób wykonujemy, taką śrubkę robimy, kręcimy w dole podkolanowym.
Mhm, mhm.
Czyli paliczkowe, kciukami dookoła rzepki kierownica, czyli typowo dookoła rzepki.
Mhm.
No, bo jest głaskanie, prawda? No to głaskanie. Tak jak łopatka. Dookoła, dookoła kości. E, dookoła rzepki, czterema palcami dookoła rzepki. E, czyli generalnie koło tej rzepki. Następnie mamy rozcieranie. I tu będziemy przechodzić przez rzepkę bokami.
Mhm.
I tu się będziemy po prostu rozchodzić na, na te mm, boki. Tylko że robimy po prostu ruchy rozcierania. W ten sposób. Później jest ośmioma palcami, dziesięcioma palcami. Dziesięcioma. Czterema można kłębami tutaj porozcierać. To jest w tym kolanie. Dookoła rzepki. Tą kierownicę też robimy dookoła rzepki. A, ugniatanie. Ugniatanie wykonujemy, jeżeli da się chwycić, tak? Po bocznych stronach, tak, w, w tym łuku jakby, pod, pod dołem, jak mamy dół kolanowy.
Mhm, mhm, mhm.
I tu robimy głas, ugniatanie poprzeczne. Na wyprostowanej nodze ugniatanie podłużne. No, tu już lepiej, na, na wyprostowanej.
Mhm.
Możemy sobie zrobić. Podłużne. Mieszenie, czyli taki ruch. To jest taki ruch ugniatania i rozcierania. Czyli chwytamy, jakbyśmy ugniatali, ale robimy ruch.
E, normalnie jakbyśmy ugniatali, ale ruch jest taki rozcierający, ale ugniatamy cały czas. Staramy się ugniatać. No pani tak nie, nie ma za bardzo co. Więc jakby ruch jest rozcierania, ale ugniatamy tą tkankę. I to będzie mieszanie. Później mamy uciski, czyli uciski standardowo. E, będą szły, widzę, też na prostych. Przewrócić, jakby pan mógł. No, czyli robimy sobie tutaj uciski. Tak, to było za dużo stron.
Быстрее кости,
А.
A, się, się, się zjadły strony.
побыстрее кости, да? Ну там уж конец книги будет скоро.
На бедре закончится.
Dobrze. I generalnie na uciskach masaż kończymy, ale mamy jeszcze rozluźnianie i gimnastykę rzepki.
О, как.
Hmm, dla niektórych to nieprzyjemne, dla niektórych budzi obrzydzenie. <laughs> Też się z takimi komenta- z takimi słowami spotkałam. W każdym razie tą kosteczkę tutaj ruchomą, jak ją chwycicie, to ona się tak rusza.
Так. Так. Да.
Dokładnie. Dla niektórych to jest dziwne uczucie. <laughs> Natomiast możemy ją sobie porozluźniać. I ona się tutaj rusza.
Mhm. Mhm.
Możemy ją sobie porozluźniać do boków. Ta rzepka nam się tutaj rusza. Ładnie. Możemy też włożyć tutaj palce pod tą rzepkę. I od tej strony chwycić i też ją trochę tutaj zmanipulować, tak? Czyli ją sobie, e, ją sobie po prostu poruszamy.
Mhm.
Niektórzy bardzo tego nie lubią, niektórzy mają łaskotki, no bo to jednak gdzieś tam e, się chwyta tą rzepkę.
Aha, no to właśnie tak też. Mhm.
E, I na rzepce e, tu kończymy. Później mamy udo.